W poniedziałek, szóstego lutego, rozdysponowane zostały środki z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Tarnobrzeg otrzymał dofinansowanie w wysokości ponad siedmiuset osiemdziesięciu tysięcy złotych na remont jednej z najbardziej zniszczonych dróg w mieście. Ulica Rusinowskiego to ponad dwustumetrowy odcinek łączący ulicę Sikorskiego oraz Szpitalną. Od wielu lat straszy swoim złym stanem technicznym. Jest uciążliwy nie tylko dla kierowców, ale i przechodniów, którzy z powodu braku chodnika muszą poruszać się po drodze. Już niebawem to się zmieni dzięki dofinansowaniu, jakie miasto otrzymało z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Niektórzy mówią, że to nie jest ulica Ferdynanda Rusinowskiego, tylko Łaciata. Więc już mam nadzieję, nie będzie Łaciata. Za kilka miesięcy będzie to ulica wyremontowana. Dostaliśmy wsparcie pięćdziesiąt procent. Wartość całego zadania ponad półtora miliona, więc ponad siedemset tysięcy wsparcia z funduszu. Ja się bardzo cieszę, bo ta droga faktycznie to jest taki łącznik, który no, na wszelki wypadek funkcjonuje też, gdyby się nie daj Boże stało coś na przykład na skrzyżowaniach w Tarnobrzegu w jednej czy z drugiej strony. Więc to jest o tyle do, dobre, że to może być zawsze taka droga ucieczki. Zresztą przy remontach ostatnimi czasy była używana, stąd między innymi łata na łacie.
Poza ulicą Rusinowskiego miasto starało się o dofinansowanie na remont ulicy Marii Konopnickiej. Projekt znalazł się jednak na szesnastym miejscu na liście rezerwowej.
Patrząc na to, w jaki sposób te zadania są realizowane co roku, to liczę na to, że z tej listy rezerwowej na podstawową Marii, Marii Konopnickiej również wskoczy i będziemy mogli wyremontować.
Modernizacja ulicy Rusinowskiego musi odbyć się od maja do listopada tego roku. Wcześniej jednak miasto potrzebuje zabezpieczyć na ten cel środki w budżecie w wysokości ponad siedmiuset osiemdziesięciu tysięcy złotych.